Dzień dobry. Ci, dla których szklanka jest do połowy pełna, po takim tygodniu pewnie powiedzą, trzeba docenić La Ligę. Jaka to jest liga, że Real Madryt jedzie sobie na stadion Girony i czwórkę wbija Tati Castellanos, że Barcelona mierzy się z Rayo Vallecano i to Rayo Vallecano po raz kolejny znajduje patent na Barsę. To już jest, można powiedzieć, norma właśnie w ostatnich sezonach. Ci, którzy doceniają La Ligę, pewnie powiedzą, że tacy trenerzy jak Andoni Iraola czy Michel to są szkoleniowcy, którzy za chwilkę może podbiją Europę, może nie. Zobaczymy, jak zweryfikują ich kolejni pracodawcy. Natomiast ci, dla których ta szklanka będzie do połowy pusta, powiedzą, Real Madryt w sumie już stracił szansę na Mistrzostwo Hiszpanii, więc po co im był ten mecz z Gironą? Barcelona no też ma już taką przewagę, że tak naprawdę jedno spotkanie z Rayo Vallecano więcej czy mniej nic to nie zmienia. Natomiast tak czy inaczej, jak to zwykle bywa przy okazji meczów Barcelony czy Realu Madryt, znowu dostaliśmy sporo takich tematów do dyskusji, które chciałbym tutaj poruszyć, ale w tym odcinku skupię się oczywiście nie tylko na Barcelonie i na Realu, ale także na klubach, o których warto powiedzieć nieco więcej. To spotkanie Realu Madryt z Gironą to był naprawdę dziwny mecz, bo to był mecz, który Real Madryt naprawdę dobrze rozpoczął. To wszystko mogło rozpocząć się od bramki szybko zdobytej właśnie przez Rodrigo i Real Madryt wcale na początku tego meczu nie wyglądał źle. Można było się nawet zastanawiać, czy nie zobaczymy tego Realu, który oglądaliśmy niedawno właśnie w starciach z Realem Valladolid, z Celtą, z Cadiz, czyli takiego Realu grającego z polotem, Realu Madryt, który chce, skoro traci szansę na mistrzostwo, przynajmniej zagwarantować taki show i pograć sobie fajnie w piłkę. Tymczasem okazało się, że jednak ta Girona okazała się brutalnie wręcz skuteczna i Girona trafiła na katastrofalny dzień Edera Militão. Bardzo rzadko zdarzają się takie dni w karierze właśnie reprezentanta Brazylii jak to spotkanie, czyli takie dni, kiedy pił- byłemu piłkarzowi F C Porto nie wychodzi absolutnie nic, kiedy przegrywa pojedynki fizyczne, kiedy jest pasywny w obronie, kiedy nie startuje właśnie z taką agresywnością, która przecież charakteryzuje tego zawodnika. Więc w przypadku Edera Militão mieliśmy mecz dość podobny do jednego z występów Edera Militão właśnie przeciwko Cadiz. I czasami patrząc na Militão, ja odnoszę wrażenie, że widzimy zawodnika, który generalnie gra na bardzo wysokim poziomie, natomiast raz w roku zdarza mu się taki mecz, przy którym człowiek się łapie za głowę i zastanawia się w ogóle, o co tutaj w zasadzie chodzi. Natomiast moim zdaniem nie ma sensu tutaj bić na alarm, czy nagle jakoś deprecjonować tego zawodnika, dopóki taki mecz jest jeden. Kiedy mówimy o słabej serii danego obrońcy, no to wtedy powodów do niepokoju jest zdecydowanie więcej, a o takim obrońcy jeszcze dzisiaj wspomnę. Natomiast Girona oczywiście okazała się brutalnie skuteczna i Tati Castellanos jako ten ruchliwy, bardzo dynamiczny napastnik, napastnik, który zalicza ogólnie niewiele kontaktów z piłką i który nie ma tak wielkiego wpływu na przykład na grę ofensywną, po prostu okazał się tutaj fenomenalnym egzekutorem, który Po prostu zaliczył taki występ, który przejdzie do historii i który moim zdaniem wywinduje po prostu Tatiego Castellanosa bardzo wysoko na rynku, ponieważ niezależnie od tego, jakim jesteś napastnikiem, jeśli strzelasz cztery gole z Realem Madryt, to jest coś nieprawdopodobnego, to jest po prostu wyczyn niesamowity, a wydaje mi się, że gdyby nie ten mecz z Realem Madryt, to Tati Castellanos po tym sezonie wcale nie byłby takim absolutnym pewniakiem, na przykład, żeby po tym sezonie trafić do, nie wiem, Villarrealu, Realu Betis, Sevilli. To jest cały czas taki piłkarz przed tym meczem z Realem Madryt jeszcze nie do końca zweryfikowany, taki piłkarz czekający moim zdaniem na eksplozję. Natomiast Tati Castellanos może okazać się kolejną wizytówką dla Major League Soccer, ponieważ to jest zawodnik wypożyczony oczywiście z Nowego Jorku, City Football Group, powiązanie pomiędzy Manchesterem City oczywiście a Gironą i to może być kolejny zawodnik, który pokaże, że jeśli eksplodujesz dyspozycją w Major League Soccer, a później przeniesiesz się do Europy, to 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 może być po prostu naturalna droga i takich przykładów mamy naprawdę wiele. Możemy zerknąć na polskich piłkarzy, na Miguelów, Almironów i tak dalej. Coraz więcej jest takich przykładów pokazujących, że Major League Soccer całkowicie odmieniła swój stereotyp, ale to jest oczywiście temat na osobną opowieść. Michel, czyli trener Girony, to jest największy wygrany tego, jeden z największych wygranych tego sezonu, jeśli chodzi o szkoleniowców, ponieważ do tej pory Michel kojarzył się raczej z takim trenerem, który ma dostać jakiś tam projekt do awansu właśnie w Segunda, awansować do Primera, Rayo, Huesca, a potem raczej nie za bardzo sobie radzi. Natomiast tutaj Girona prezentuje bardzo fajny styl, bardzo atrakcyjny, bardzo widowiskowy. To jest jedna z tych drużyn, które zdecydowanie warto oglądać i Girona przede wszystkim jawi mi się, kiedyś pojawi się tutaj naprawdę taki oddzielny, przekrojowy, półgodzinny odcinek o Gironie, w, których, w którym opowiem Wam jeszcze więcej właśnie o tym całym projekcie, bo tutaj to słowo projekt jest jak najbardziej uzasadnione. Przede wszystkim jeśli mamy takie właśnie wielkie konsorcja jak City Football Group, no to mamy jednego giganta, czyli Manchester City i później mamy jakieś mniejsze kluby, więc w przypadku City Football Group Girona jawi się po prostu jako taki, jako idealny zespół B, czyli zespół, który nie ma prawa rywalizować w europejskich pucharach, natomiast jako zespół, do którego śmiało możesz wypożyczyć jakiegoś piłkarza, którego na przykład gdzieś masz w Nowym Jorku i chciałbyś sobie go zweryfikować w Europie, albo po prostu jeszcze bardzo daleko mu do zespołu dorosłego Manchesteru City, żeby przekonać się, ile ten piłkarz potrafi. I zwróćcie uwagę, ilu zawodników naprawdę wybiło się w Gironie w tym sezonie, albo ilu wskoczyło na wyższy poziom. Miguel Gutierrez, Jan Couto w mniejszym stopniu, Rodrigo Riquelme, Tati Castellanos, Arnau Martinez. Dla mnie to jest prawy obrońca, o którego powinny się bić wszystkie topowe kluby La Liga po tym sezonie. Praktycznie na każdej pozycji znajdziemy tam zawodnika niezwykle wartościowego, a to wszystko jeszcze w fenomenalny sposób spina Oriol Romeu, czyli taki zawodnik, na którym opiera się praktycznie cała ta gra Girony. No i oczywiście jeszcze Aleix Garcia, czyli piłkarz o kompletnie nietypowej karierze, drodze, jeśli chodzi o podejmowane decyzje związane z klubami. W pewnym momencie wylądował w lidze rumuńskiej. W tym meczu oczywiście nie zagrał, natomiast też jest oczywiście wielkim wygranym właśnie tego sezonu. Więc na Gironę oczywiście warto patrzeć, oczywiście, oczywiście, oczywiście. No ale tak jest. Patrzeć w szerszym kontekście. Natomiast jeśli chodzi o Real Madryt, mamy po raz kolejny Taki temat, który znów wybija się na okładki, o którym rozmawia cała Hiszpania, czyli osoba Viniciusa. To nie był taki mecz jak z Majorką, kiedy oglądaliśmy polowanie na Viniciusa i kiedy oglądaliśmy ciągłe prowokacje. Zdarzały się w tym meczu oczywiście momenty przykre dla Viniciusa, na przykład jak ten moment, kiedy został kopnięty piłką, pewnie z premedytacją przez piłkarza Girony, natomiast akcja jeszcze wtedy się toczyła, więc nie było tam przewinienia. I teraz tak, jeśli chodzi o moje spojrzenie na Viniciusa, miałem wrażenie, że troszkę się mimo wszystko u tego piłkarza uspokoiło, ale dzisiaj tak. Jeśli chodzi o Viniciusa, czy Vinicius jest prowokowany podczas meczów? Pisałem o tym na Twitterze. Tak, jest prowokowany. Czy Vinicius jest traktowany zbyt ostro przez wielu rywali? Tak, jest traktowany zbyt ostro przez wielu rywali. Czy Vinicius przesadza? Tak, Vinicius zdecydowanie przesadza ze swoimi reakcjami. Czasami one są po prostu nieadekwatne do tego, co się dzieje. Czy Vinicius jest fatalnie traktowany przez trybuny w Primera División? Tak, niekiedy jest traktowany wręcz w sposób haniebny. Czy Vinicius jest znakomitym piłkarzem? Jest znakomitym piłkarzem i za chwilkę Wam to przedstawię. Czy mam wrażenie, że obóz Realu Madryt powolutku ma dość tego, co dzieje się wokół Viniciusa i też reakcji samego piłkarza? Tak, mam takie wrażenie. Po słowach Carlo Ancelottiego, ale także ze słów innych zawodników Realu Madryt sprzed wielu tygodni, ale tu mam na myśli przede wszystkim te słowa Carlo Ancelottiego, że taki piłkarz nie powinien łapać tyle kartek, wynika, że oni chyba dobili po prostu do ściany i oni nie wiedzą, jak powstrzymać to wszystko, co dzieje się wokół Viniciusa, który moim zdaniem, podkreślę to po raz kolejny, tylko sam jest w stanie powstrzymać to, co się wokół niego dzieje. Dlaczego jeśli jakiś inny piłkarz jest faulowany, albo nawet nie jest faulowany, jeśli symuluje, nie odstawia takiego cyrku? Nie ma tych wszystkich uśmiechów, machania rękami, jakichś okrzyków w kierunku sędziego. W przypadku Viniciusa to jest wręcz norma i moim zdaniem po prostu tego jest za dużo. Vinicius ma naprawdę wszelkie argumenty piłkarskie, żeby być obecnie, mówię to z pełną premedytacją, najbardziej widowiskowo grającym zawodnikiem w Primera División. Vinicius ma dzisiaj wszelkie argumenty piłkarskie, żeby kiedy na przykład Real Madryt jedzie na Gironę, na Cadiz, na Osasunę, kibice w tych miastach pomyśleli sobie, idziemy zobaczyć Viniciusa, bo to jest przepiłkarz. Vinicius w ostatnich meczach starał się pokazywać, że potrafi coraz więcej, że te jego dryblingi są coraz bardziej widowiskowe, że ma coraz szerszy repertuar, że chce zapewniać joga bonito. U Viniciusa da się zauważyć gen Ronaldinho, jeśli chodzi o odstawianie właśnie tego show. Natomiast to wszystko jest robione totalnie bez uśmiechu. I moim zdaniem Vinicius miałby dużo lepszy wizerunek, gdyby nie to wszystko, co dzieje się właśnie po tych wszystkich spornych starciach. Gdyby on czasami ugryzł się w język, gdyby on czasami machnął ręką na to, co się dzieje. Gdyby on czasami po prostu nie prowokował takich sytuacji, kiedy łapie kartki. A słuchajcie, Vinicius w tym sezonie ligowym Obejrzał dziewięć żółtych kartek, o które Carlo Ancelotti ma do niego pretensje, cztery w Copa del Rey i jedną w Lidze Mistrzów. W poprzednim sezonie sześć żółtych kartek w lidze, teraz już zdecydowanie przebił ten wynik, i jedna w Lidze Mistrzów. I oczywiście pojawia się takie pytanie, jak to jest możliwe. Ze statystyk wynika oczywiście, że Vinicius w rozgrywkach La Liga faulowany jest częściej. I ktoś może powiedzieć, że rywale tam źle traktują Viniciusa. Oczywiście zdarzają się prowokatorzy, oczywiście zdarzają się piłkarze, którzy ewidentnie chcą wybić Brazylijczyka z rytmu. Ja tego nie kwestionuję. Natomiast z czego to wynika, że Vinicius jest częściej faulowany w La Liga? No przecież to jest, to jest banalnie proste. Z tego, że Vinicius jest po prostu piłkarzem na tyle znakomitym, że inaczej nie da się go powstrzymać. Tak jak powiedział trener Girony właśnie po tym meczu, piłkarze faulują Viniciusa, bo Vinicius jest zbyt dobry. Po prostu jest zbyt dobry i często tego zawodnika po prostu w inny sposób powstrzymać się nie da. I wydaje mi się, że po prostu nadchodzi powolutku taki czas, kiedy Vinicius musi się wreszcie ogarnąć, jeśli chodzi o to, co dzieje się wokół niego, bo w tym meczu powinien obejrzeć czerwoną kartkę. Powinien obejrzeć czerwoną kartkę. Dał argumenty Iglesiasowi Villanuevie, żeby wyrzucił go z boiska i kiedyś naprawdę piłkarze czy trener zdenerwują się mocniej na Viniciusa i moim zdaniem to wszystko jest niepotrzebne, biorąc pod uwagę właśnie, jak znakomitym piłkarzem jest Vinicius. I też niepotrzebne pod kątem wizerunku, ale być może Vini ma całkowicie wywalone na swój wizerunek. I teraz tak, ja u Viniciusa doceniam przede wszystkim jedną rzecz. Kiedy Realowi Madryt gra się nie klei w ofensywie, kiedy słabo wygląda Karim Benzema, kiedy niewidoczny jest Rodrigo, kiedy druga linia nie funkcjonuje tak jak powinna, kiedy boczni obrońcy nie dają w ofensywie tyle, co zwykle gwarantują, to Vinicius tym się nie przejmuje. Vinicius po prostu gra swoje. Vinicius to jest jednoosobowa ofensywa. I teraz tak, mamy kolejny sezon, w którym Vinicius jest jednym z najlepszych zawodników na świecie, a jeśli chodzi o swoją pozycję, to jest absolutny top. Spójrzmy sobie na liczby Viniciusa z tego sezonu. To jest czterdzieści osiem spotkań, dwadzieścia dwa gole i dziewiętnaście asyst. Vinicius rozegrał w tym sezonie cztery tysiące dwieście minut. To jest stachanowiec. I teraz tak, udział w akcji bramkowej co sto dwie minuty. Fenomenalny wynik, biorąc pod uwagę wiek tego piłkarza i biorąc pod uwagę liczbę rozegranych spotkań. Jakby w ogóle nie było u tego zawodnika jakiegokolwiek dołka fizycznego. I teraz tak, poprzedni sezon, czyli ten sezon, w którym Vini się przełamał, to były dwadzieścia dwa gole i dwadzieścia asyst. Identyczne liczby, udział w golu co sto jeden minut. sto dwa w zaokrągleniu. Czyli mówimy o piłkarzu, który utrzymał ten poziom. To jest niebywała wręcz regularność jak na takiego zawodnika. Widzimy po wielu piłkarzach, że młodych zwłaszcza, że to nie jest takie proste. Przeskoczyć z sezonu na sezon, właśnie utrzymać takie liczby. Oczywiście Jadon Sancho na przykład przenosząc się z Borussii Dortmund do Manchester United zmienił klub, zmienił ligę, więc wiadomo, że trudniej jest utrzymać właśnie taką regularność. Ale jeśli jesteś piłkarzem Realu Madryt i dotyka cię taka presja, jaka dotyka Viniciusa, to żeby utrzymać takie liczby, to jest coś nieprawdopodobnego. I jeszcze jedna kwestia.
Vinicius rozegrał w tym sezonie cztery tysiące dwieście minut. Za chwilkę pobije wynik z poprzedniego sezonu, kiedy tych minut było cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt siedem, czyli gra coraz więcej. Jeśli spojrzymy sobie, słuchajcie, na poprzednie sezony, to największa liczba minut, które rozegrał Vinicius, to było dwa tysiące siedemset dwadzieścia dwie minuty w sezonie dwadzieścia dwadzieścia jeden, a wcześniej to było tysiąc osiemset, dwa tysiące sto. Więc Vinicius podwoił liczbę rozgrywanych minut i podwajając tę liczbę, nie dość, że, że nie wiem, nie zatracił swoich umiejętności, to wręcz w-, wniósł je na jakiś nieprawdopodobny poziom. I teraz tak, w kilku aspektach Vinicius jest piłkarzem obecnie, jeśli chodzi o ligi najsilniejsze w Europie, z absolutnie najwyższego poziomu. Jeśli chodzi o rajdy z piłką, on zalicza ich na dziewięćdziesiąt minut siedem przecinek dziesięć. Lepszy jest Ousmane Dembele, no ale ile gra Dembele, wszyscy wiemy. Jeśli chodzi o udane pojedynki na dziewięćdziesiąt minut, najlepszy wynik, czyli trzy przecinek sześćdziesiąt cztery takiego pojedynku. Nikt nie wygrywa pojedynku właśnie z taką częstotliwością jak Vinicius. Jeśli chodzi o kontakty z piłką w polu karnym rywala, spośród ofensywnych pomocników lub, lub skrzydłowych w top pięć lig europejskich, nikt nie równa się z Viniciusem. Mówimy więc o zawodniku absolutnie nadzwyczajnym. Mówimy o zawodniku, który ma wszelkie papiery, żeby być główną gwiazdą reprezentacji Brazylii po tym, jak pojawi się tam nowy selekcjoner. Może to będzie akurat Carlo Ancelotti, ale mówimy też o zawodniku, który cały czas polaryzuje i który wywołuje wokół siebie jakieś absurdalnie dziwne emocje. Tak jak mówię, po tym meczu z Majorką wydawało mi się, oczywiście nie zmienisz charakteru Viniciusa. To jest człowiek, który wychodzi na boisko z taką misją toczenia batalii praktycznie z całym światem. Natomiast wydaje mi się, przede wszystkim biorąc pod uwagę tę liczbę kartek, że czas delikatnie momentami zbastować i przestać po prostu reagować na to wszystko, co się dzieje. Bo oczywiście Vinicius jest najczęściej faulowanym piłkarzem La Liga, tutaj w ogóle nie ma co do tego żadnych wątpliwości, ale to wcale nie musi oznaczać, że piłkarz najczęściej faulowany za każdym razem musi odstawiać jakiś kabaret po faulu czy po decyzji sędziego. Tego u Viniciusa jest za dużo i ja mam takie odczucie, że irytuje to wielu kibiców Realu Madryt i że zaczyna to coraz mocniej uwierać właśnie Carlo Ancelottiego. Poziom, jeśli chodzi o umiejętności piłkarskie, jest najwyższy u tego zawodnika. Natomiast pewne rzeczy są do zmiany i mówię o tym celowo, dlatego że świat nie jest czarno-biały i można doceniać Viniciusa, a ja doceniam go naprawdę wyjątkowo i uważam go za piłkarza zjawiskowego i tutaj tymi liczbami chciałem wam pokazać, że to jest kolejny sezon z niebywałą wręcz regularnością tego zawodnika, ale można też zwracać uwagę na pewne defekty. Tak jak mówię, świat nie jest czarno-biały i nie trzeba kochać Viniciusa absolutnie za wszystko, ale też nie trzeba go nienawidzić za wszystko. I muszę wam przyznać, że jak tak sobie patrzę na ostatnie sezony w najsilniejszych ligach europejskich, to nie przypominam sobie piłkarza, który aż tak by się grzał przy każdej spornej sytuacji. Przy takich, których rzeczywiście Vini jest faulowany, przy takich, których Vini symuluje, albo przy jakichś innych, jakichkolwiek starciach. Tak swoją drogą jeszcze taka ciekawostka, oglądając ten mecz z Gironą pewnie zauważyliście, że Vinicius tak pokazywał na Herb klubowych mistrzostw świata. Znaczy w zasadzie herb symbolizujący, że Real jest klubowym mistrzem świata i to jest właśnie to, o czym mówiłem, nagrywając odcinek tutaj o klubowym Mundialito, że dla Europejczyków to są takie rozgrywki, wiecie, takie sobie, po prostu dokładasz jedno trofeum do gabloty. Tak naprawdę Copa del Rey jest pewnie bardziej prestiżowe z punktu widzenia takiego Daniego Carvajala właśnie nawet niż klubowe mistrzostwo świata, ale dla Brazylijczyków klubowe mistrzostwo świata to jest naprawdę coś absolutnie wyjątkowego i w tym meczu też było właśnie to widać. Bardzo istotne rzeczy w tej kolejce działy się także przy okazji meczu Rayo Vallecano z Barceloną. Rayo Vallecano, które ma już czterdzieści trzy punkty i punktuje najlepiej od sezonu dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście i jeśli spojrzymy sobie na rywalizację Andoniego Iraoli z F C Barceloną, to jest bilans trzy zwycięstwa, jeden remis, jedna porażka, cztery ostatnie mecze bez przegranej z Barcą. Tak naprawdę jeśli patrzymy na bilans Andoniego Iraoli w starciach z Barceloną, to można dojść do wniosku, że on rywalizuje po prostu z jakąś Majorką, z którą po prostu za każdym razem bez żadnego problemu sobie radzi. Z wypowiedzi Xaviego i z jego decyzji dało się wyczuć, że on tego meczu się boi, bo Xavi przed tym meczem mówił, że Barca musi zagrać w sposób praktyczny, że Rayo to jest taka drużyna bardzo uciążliwa, że kluczowa będzie właśnie walka o te bezpańskie piłki. I też patrząc na decyzję Xaviego, ja na przykład byłem zaskoczony, że Xavi w tym meczu nie dał zagrać na szóstce Erikowi Garcii po to, żeby zweryfikować tego piłkarza jako defensywnego pomocnika. Podkreślam jako defensywnego pomocnika, bo wiem, jak wyglądał Eric Garcia po wejściu na boisko z Atletico. To był kabaret, totalna nerwowość, rzadko spotykana na tym poziomie. Natomiast Eric Garcia jako szóstka to może być bardzo sensowna alternatywa, tym bardziej, że akurat w, w tym meczu druga linia Barcelony wyglądała bardzo kiepsko. Cały czas kłopoty są z Gavim, który moim zdaniem gdzieś pochował wszelkie swoje argumenty piłkarskie i co oczywiście może wynikać z liczby rozgrywanych spotkań, ponieważ Gavi jest piłkarzem, który nie licząc Marca-André ter Stegena gra po prostu w Barcelonie najczęściej, jeśli chodzi o ligę. No a w takim wieku wiadomo, że piłkarza zwyczajnie można zarżnąć i jak patrzę na Gaviego i, i widzę takiego piłkarza, u którego te wszystkie atuty piłkarskie się pochowały, to od razu przypomina mi się to, co działo się z Pedrim wielokrotnie właśnie w ostatnich latach, czyli piłkarzem nieodzownym w Barcelonie, ale piłkarzem, który został całkowicie zajechany pod względem fizycznym, więc wydaje mi się, że tutaj możemy mieć za chwilkę ten sam kazus, że Gavi jako jeden z tych zawodników, którzy pokonują największy dystans w całej lidze i którzy wkładają niesamowitą intensywność w granie, bo to jest też czołówka ligi, jeśli chodzi o faule, ponad dwanaście kilometrów na spotkanie. Jeśli taki piłkarz gra wszystko, no to no, żaden organizm czegoś takiego nie wytrzyma. No, w pewnym momencie ktoś się musi zbuntować, ale do czego zmierzam? Frenkie de Jong wyglądał w tym meczu bardzo słabo. Rayo wyglądało fenomenalnie w pressingu. Oscar Trejo, Sergio Camello. To jak ci piłkarze dostają poszczególne zadania właśnie od Andoniego Iraoli i są w stanie je wykonywać, to jest po prostu niesamowite. A niektóre takie akcje z drugiej połowy przede wszystkim, kiedy mieliśmy Ole na Campo de Vallecas, kiedy Rayo wymieniało sobie piłkę na jeden kontakt, kiedy momentami ośmieszało Barcelonę, to było coś, co aż nie przystoi do klasy Barcelony. Takie sytuacje nie mają prawa się zdarzać, niezależnie od tego, jaką pozycję ma Barcelona w tabeli i jak znakomitą pracę w tym sezonie ligowym wykonał Xavi. No, w tym meczu znakomitej pracy nie wykonał, no bo w tym meczu Andoni Iraola pod względem taktycznym po prostu ograł go totalnie po raz kolejny. Iraola, który wcześniej wyrzucił z pracy mówiąc w cudzysłowie Ronalda Koemana, pokazał, że na Xaviego też jest w stanie znaleźć patent. I troszkę szkoda, że ten Eric Garcia, który dał radę z Elche, nie mógł zostać zweryfikowany na tle ekipy, która tak świetnie potrafi zorganizować pressing. A jeśli chodzi o organizację pressingu w przypadku Barcelony, to ta, tak jak wielokrotnie mówiłem, że Barca Xaviego kojarzyła mi się z pressingiem. Często nagrywałem takie odcinki gdzieś w okolicach stycznia, lutego czy jeszcze wcześniej. Tak teraz mam wrażenie, że patrzę na, na ekipę, która jest albo zmęczona, albo zdezorganizowana. Generalnie w jakimś bardzo złym momencie znalazła się Barcelona. Te mecze z Getafe, z Gironą i z Rayo pokazują, że Barca wpadła w dołek. Oczywiście po drodze zdarzył się mecz z Atletico i tutaj absolutnie nie można tego zwycięstwa w żaden sposób deprecjonować, bo poradzili sobie z Atletico, które spisuje się ostatnio naprawdę znakomicie. Natomiast ten mecz z Rayo to była po prostu wielopoziomowa katastrofa. Widać było od samego początku, na czym ma polegać ta gra praktyczna Barcelony, o której mówił Xavi, czyli widzieliśmy bardzo dużą liczbę długich podań, zwłaszcza z wykorzystaniem Ronalda Araujo, któremu piłkarze Rayo też pozwalali na granie w taki sposób, bo Araujo miał bardzo wiele takich prób, ale bardzo wiele tych prób było po prostu nieudanych. Albo podanie za mocne, albo kiepski timing, albo Alejandro Balde nie podłączył się do akcji ofensywnej wtedy, kiedy powinien. Jak tak patrzyłem na ustawienie i sposób, w jaki grało Rayo w tym meczu, tak sobie myślałem, że Barca musi grać z Alejandro Balde po to po prostu, żeby tę grę w jakiś sposób rozciągać, żeby izolować Alejandro Balde na te starcia z Iwanem Baliu. Natomiast tego nie udało się Barcelonie zrobić i Barcelona wyglądała niechlujnie, brak precyzji. Naprawdę to był jeden z takich najbardziej irytujących meczów w wykonaniu Barcelony właśnie w tym sezo- w tym sezonie i w zasadzie patrząc na drugą linię Barcelony, to chyba najlepiej wyglądał Pedri, który i tak zaliczył stratę, która zakończyła się golem. Więc to też wiele mówi właśnie o grze Barsy i tam powodów do niepokoju jest naprawdę sporo. Bardzo kiepsko w ostatnim czasie wygląda Jules Koundé na pozycji prawego obrońcy. Z czego to wynika? Być może z tego, że Barca na tej pozycji jest po prostu od tego zawodnika absolutnie uzależniona, chyba że przychodzą klasyki, wtedy musi grać Ronald Araujo. Natomiast właśnie szkoda, że w takich meczach nie oglądamy jakichś nowych rozwiązań. Po prostu, że jeśli Barca ma aż taki komfort, to żeby przekonać się, jak, nie wiem, ten Pablo Torre poradzi sobie za Gaviego. I to nie dlatego, że jestem przekonany do Pablo Torre, ale dlatego, że ten Gavi po prostu tłucze tych meczów tak dużo, że kiedyś wypadałoby, żeby odpoczął. Robert Lewandowski się przełamał. To jest oczywiście jedyny pozytyw, jeśli chodzi o, o Barcelonę w tym meczu. Robert Lewandowski, który przełamał się oczywiście przy tym golu ze Spalonego, kiedy Spalony był minimalny. Wcześniej zmarnował jeszcze sytuację sam na sam z Dimitriewskim i ważne, że się przełamał. Zobaczymy, czy, czy teraz wreszcie pójdzie w przypadku Roberta Lewandowskiego, no bo przełamanie z Elche to jest żadne przełamanie, biorąc pod uwagę klasę rywala. Ale ten mecz w wykonaniu Lewego był dość dziwny, bo w pierwszej połowie oczywiście Lewy bardzo często opuszczał pozycję numer dziewięć, a biorąc pod uwagę zmianę funkcji Ferrana Torresa, miałem takie wrażenie, że ci piłkarze nie do końca wiedzą, jak sobie tę grę poukładać. I tak jak Barcelona zwykle w tym sezonie najlepiej wyglądała wtedy, kiedy grała na czwórkę środkowych pomocników, czyli Frenkie de Jong, Busquets, Pedri i Gavi, to kiedy mieliśmy tutaj układ Frenkie de Jong, Pedri, Gavi, a także Ferran Torres grający bardzo centralnie za plecami Roberta Lewandowskiego i jeszcze lewego opuszczającego pozycję numer dziewięć, to tak się zastanawiałem, czy tam po prostu ktoś delikatnie z tym wszystkim nie przekombinował. Oczywiście do tego doszedł, doszedł bardzo słaby występ Rafinhi i tak dalej. Natomiast później, kiedy ta druga połowa się rozpoczęła, Lewandowski skupił się bardziej właśnie na pozycji napastnika i wypadł z grania. Nagle mieliśmy taki moment na początku drugiej połowy przez kilkanaście minut, kiedy Roberta Lewandowskiego w grze brakowało. Natomiast oczywiście najistotniejsze jest to, że w tym decydującym momencie po prostu Lewy nie nawalił, że zachował się tak, jak powinien się zachować typowy finisher w takiej akcji, więc to jest oczywiście jakiś, jakiś plus Xaviego po tym meczu, ale Ale tak jak mówię, to jest plusik, bo to, co pokazała Barcelona, po prostu nie przystoi mistrzowi. Niezależnie od tego, ile masz punktów przewagi, no to nie możesz grać tak niechlujnie. I nawet sama mimika, taka mowa ciała Xaviego była tutaj taka bardzo niepokojąca, jakby Xavi po prostu po iluś minutach tego meczu był taki zrezygnowany. Nie no, Barca nie ma prawa wyjechać z tego Vallecas po prostu z punktami. No ale tak ten mecz się ułożył, że po raz kolejny właśnie Andoni Iraola wykonał znakomitą pracę. I tutaj doceniłbym przede wszystkim właśnie tego szkoleniowca, który mówił jakiś czas temu, że nie wierzy w cele długofalowe, że nie chce gadać o żadnych europejskich pucharach, że najważniejsze jest utrzymanie. Teraz to utrzymanie udało się zapewnić i pytanie, jakie decyzje zapadną. Moim zdaniem z punktu widzenia Ando- Andoniego Iraoli nie ma sensu, żeby on pozostawał na Estadio de Vallecas, ponieważ byłoby to wielce ryzykowne. Istnieje potężne ryzyko, że Rayo Vallecano zamieni się latem w supermarket i naprawdę tam każdy piłkarz może odejść. Stole Dimitriewski jakiś czas temu był łączony z Barceloną. Alejandro Catena jest po słowie z Osasuną. Santi Comesaña może trafić do Villarrealu. Oscarem Valentinem też co chwilkę interesują się różne kluby, między innymi Valencia. Sergio Camello wróci z wypożyczenia do Atletico. Fran Garcia wróci do Realu Madryt. Isi Palazon, choć kupił podobno dom w dzielnicy Vallecas, nie wierzę, że nie będzie chciał wyjechać, jeśli zgłosi się po niego za chwilkę właśnie jakiś Betis, jakaś Sevilla, a może jakiś klub z Premier League. Bo ja na przykład nie wykluczam, że Unai Emery ruszy na takie konkretniejsze zakupy w letnim oknie transferowym i pościąga sobie kilku takich mało mainstreamowych piłkarzy właśnie z rozgrywek La Liga, po to, żeby pozwolić tym piłkarzom wejść na wyższy poziom, tak jak w przypadku Alexa Moreno właśnie w Aston Villi. Fuh, Pathé Ciss to jest kolejny zawodnik, który zimą był bardzo bliski odejścia do Olympiku Lyon. Prezes nie pozwolił mu na to odejście, Pathé Ciss obraził się na prezesa Presę i ostatecznie pozostał na Vallecas. Oczywiście przyszedł Raúl de Tomas, ale on nie strzela goli, więc może okazać się tak, że w tym Rayo po prostu dojdzie do całkowitej rewolucji i że Andoni Iraola oczywiście może okazać się taką postacią kultową, ikoniczną dla tego klubu, natomiast z punktu widzenia takiego budowania kariery on już zrobił absolutnego maksa. Oczywiście pewnym ale, jeśli chodzi o to Rayo Vallecano, jest to, co dzieje się z tą ekipą w rundach wiosennych, bo tak też było w poprzednim sezonie, kiedy Rayo Vallecano jesienią punktowało na poziomie fenomenalnym, znajdowało się nawet momentami w strefie Ligi Mistrzów, a później wiosną przyszła całkowita zapaść. Teraz doszło do podobnej sytuacji, ale zwróćcie uwagę, przychodzi zapaść, przyjeżdża Barcelona na Vallecas i oglądamy prawdziwy popis w wykonaniu Rayo Vallecano. Więc tak jak mówię, dla mnie Andoni Iraola to jest jeden z takich najlepszych prospektów wśród młodych trenerów obecnie w Europie i naprawdę to jest coś niesamowitego, że on potrafi w trakcie jednego sezonu znaleźć patent na Real Madryt, na Barcelonę, że tego Rayo po prostu każdy się boi, że każdy podchodzi do tych meczów z Rayo na takiej zasadzie mamy dobrą formę, ale zobaczymy jak, jak będzie, kiedy przyjedziemy na Vallecas albo kiedy Rayo u nas się pojawi. Ta ekipa jest tak znakomicie zorganizowana po prostu pod każdym względem, że no, że to jest niesamowite i wydaje mi się, że Rayo może mieć spore kłopoty w kolejnym sezonie, jeśli odejdzie tylu piłkarzy i odejdzie Andoni Iraola, a Iraola, jako się rzekło, prowadził kiedyś Mirandes, doszedł z tym Mirandes do półfinału Copa del Rey, co on miał więcej osiągnąć? Awans do Primera, no raczej było to mało prawdopodobne. Z Rayo jest awans do Primera i teraz kolejny naprawdę znakomity sezon i przede wszystkim podciąganie piłkarzy. W przypadku Rayo Vallecano to jest niesamowite, ale praktycznie jeśli zerkniecie sobie na całą jedenastkę, która zagrała w tym meczu z Barceloną, to w zasadzie nie licząc Unaja Lopeza, a brakowało Santiago Comesani, który za chwilkę trafi do Villarrealu, najprawdopodobniej, patrząc na całą tę jedenastkę, każdy piłkarz postawił bardzo wyraźny krok do przodu właśnie dzięki Andoniemu Iraoli, więc ta praca, którą ten facet zrobił, jest niesamowita i tak jak mówiłem jakiś czas temu, teraz tylko się po tym meczu utwierdziłem, każdy klub z topu w Hiszpanii, z tego umownego topu powiedzmy pod półką Realu czy, czy Barcelony, szukając trenera powinien uderzyć najpierw do Andoniego Iraoli, a później ewentualnie myśleć o takich szkoleniowcach jak Michel. I ja mam taką nadzieję, puentując ten odcinek, że na tym rynku La Liga będzie pokazywało się więcej takich szkoleniowców właśnie jak Andoni Iraola czy Michel, z konkretnym planem, ale z takim planem, który sprawia, że naprawdę bardzo przyjemnie włącza się takie zespoły po prostu jak Rayo Vallecano i Girona. Tak więc po tym tygodniu możemy powiedzieć, że czapki z głów po prostu przed Rayo i Gironą. Myślę, że pojawią się też takie oddzielne, osobne odcinki właśnie poświęcone obu tym klubom i sporo ciekawostek na temat piłkarzy, trenerów i tak dalej. Dajcie znać w ogóle, o czym chcielibyście jeszcze usłyszeć, a ja zapraszam w weekend na kolejne mecze La Liga w Canal Plus.